Halo, słucham.
Witam, dzień dobry panie Krzysztofie. Moje nazwisko Hubert Urbański, ja dzwonię z programu Milionerzy.
Tak, słucham.
Proszę pana, pana znajomy stoi przed szansą wygrania stu tysięcy złotych, a mianowicie chodzi o pana Alojzego Popiołka. Czy chciałby pan pomóc panu Alojzemu?
E, proszę pana, e, tak, chciałbym.
Świetnie. Więc proszę się skupić. Teraz będzie pytanie. Pan Alojzy skorzystał z koła ratunkowego pół na pół. Pozostały już do wyboru dwie odpowiedzi, na które można odpowiedzieć tak lub nie.
Tak.
Czy Piłsudski jeździł konno? Tak lub nie? Jaką wybiera pan odpowiedź?
Nie.
Dobrze, panie Krzysztofie, mam nadzieję, że to jest poprawna odpowiedź i pan pomoże panu Alojzemu wygrać milion złotych. Dziękuję, panie Krzysztofie. Do widzenia. Pozdrawiam, Hubert Urbański.
Dobra, dobra, dziękuję bardzo, na razie.